Gdy na salę kieleckiego sądu wprowadzono oskarżonego, ktoś stojący obok i nie śledzący wydarzeń kryminalnych mógłby pomyśleć, że doszło do jakiejś pomyłki. Ten drobny, niewysoki mężczyzna bardziej przypominał zagubionego modela niż najbardziej niebezpiecznego mordercę chodzącego po polskich ulicach. Jego zadbane dłonie zdobiły kajdanki połączone łańcuchem z takimi samymi założonymi na nogi. Względy bezpieczeństwa były priorytetem dla pilnujących go funkcjonariuszy oddziału specjalnego policji. Najmniejsze rozkojarzenie mogło skutkować tym, że ten bezwzględny bandyta uciekłby z rąk wymiaru sprawiedliwości, a to byłoby śmiertelnym niebezpieczeństwem dla każdego obywatela. Co takiego zrobił ten trzydziestotrzylatek spod Katowic? Dlaczego uznano go za jednego z najbardziej niebezpiecznych w historii? Witajcie. Ja mam na imię Łukasz i zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy podcast. Podcast, który mam nadzieję przypadnie Wam do gustu, a niezdecydowani lub nowi widzowie dołączą do grona moich subskrybentów. Lada dzień kanał kryminalny przekroczy sto tysięcy subskrypcji, co jest moim osobistym sukcesem i powodem do zaangażowania się jeszcze bardziej w ten projekt. Dziękuję Wam za wsparcie. trzynastego lutego obchodzę urodziny i mam nadzieję, że będę mógł świętować setkę. Miał wówczas trzydzieści trzy lata. Mieszkał w jednej z podkieleckich wsi. Z ledwością skończył zawodówkę i nie miał ochoty kontynuować edukacji. Jego pasją było zabijanie. Sprawiało mu to przyjemność, a to stawiało go w gronie nieprzewidywalnych i szczególnie bezwzględnych. Na temat tej sprawy prokuratura milczała przez długie miesiące. Opinia publiczna dowiedziała się dopiero wtedy, gdy materiał dowodowy był zabezpieczony, a śledczy z wielkim prawdopodobieństwem mogli stwierdzić, że żadne nieznane im do tej pory fakty nie wyjdą już na wierzch. Sprawa musiała zakończyć się wyrokiem skazującym, a ten mógł być tylko jeden. Dożywotnia izolacja. Dziś wiemy, że tak wcale nie musi być i sprawca po raz kolejny ma szansę wyjść na wolność. Ale o tym za chwilę. Jest trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Katowickie ulice przemierza kilka nieoznakowanych radiowozów ściągniętych z kilku komend wojewódzkich. Śledczym zależało na tym, aby żaden bandyta nie rozpoznał policyjnych samochodów. Zadbano o to, aby ich karoserie nie przyzdabiały żadne anteny. Rejestracje z obcych miast także dobrano nieprzypadkowo.
Kilka busów kluczyło ulicami miasta. Nikt nie mógł podejrzewać, że w każdym z nich siedzi grupa pięciu uzbrojonych po zęby antyterrorystów gotowych do podjęcia walki na śmierć i życie. Właśnie z tym musieli się liczyć. Odprawa przed tą akcją nie była standardowa. Każdy biorący w niej udział liczył się z tym, że ktoś może zginąć. Służyć bezpieczeństwu państwa i jego obywateli nawet z narażeniem życia. Teraz było czymś więcej niż rotą ślubowania. Człowiek, który zaraz miał wpaść w ich ręce, był również uzbrojony w karabin, zawsze przygotowany do strzału. Odblokowany i przeładowany skorpion. Zawsze pod ręką, ukryty pod płaszczem. Tylko zdecydowana reakcja policjantów mogła zapobiec rozlewowi krwi. Nagle jeden z transporterów skręcił w ulicę Piotra Skargi. Na chodniku było kilka osób, wśród nich ten, na którego polowali. Mówiło się o nim cień, bo dla świata już nie żył, ale do tego również zaraz wrócimy. Czerwony samochód zwolnił i powoli zbliżał się do tego mężczyzny od tyłu. W tym czasie drugi samochód nadjeżdżał z przeciwnej strony. Trzeci zaparkował wzdłuż chodnika i wszyscy czekali, aż figurant znajdzie się na jego wysokości. Akcja trwała kilka sekund, ale wydawała się wiecznością. Gdy Andrzej L. przechodził obok zaparkowanego samochodu, nagle drzwi się rozsunęły. W tym samym czasie bus toczący się za pieszym zatrzymał się, a z jego wnętrza wybiegło pięciu wielkich facetów, którzy w swoim umundurowaniu wyglądali jak z planu sensacyjnego filmu akcji. Ten radiowóz nadjeżdżający z przodu wjechał na chodnik, aby odciąć drogę ucieczki. Z niego także wyskoczyło kilku ateciaków, każdy z karabinem w dłoni gotowym do strzału. Andrzej L. był zaskoczony brawurową akcją. Do tej pory to on zaskakiwał swoje ofiary i to on był panem sytuacji. A teraz leżał na ziemi z lufą przy głowie. Zdawał sobie sprawę, że każdy nieprzemyślany ruch sprawi, że kula z policyjnej broni przeszyje jego ciało i w najlepszym wypadku zostanie ranny. Ale on tego nie chciał. Chciał dożyć chwili, gdy świat będzie go podziwiał za to, co zrobił. Chciał być czarnym bohaterem pisanej przez siebie historii.
Ulica Skargi na wysokości znanej sieci sklepów z książkami zaroiła się od policjantów. Poza siedmioma busami na miejscu zjawił się również prokurator, ekipa dochodzeniowo-śledcza, technik kryminalistyki i komendant. Szczególnie ten ostatni chciał znaleźć się w centrum wydarzeń i w świetle fleszów fotoreporterskich aparatów. Przecież takie chwile mogą zdecydować o przyszłości, zaważyć o karierze, która z tego miejsca mogła, niczym katapulta, posłać go na znacznie wyższe stanowisko, może nawet do samej Warszawy. Zatrzymany mężczyzna nie stawiał oporów. Zresztą jak miał to zrobić, skoro przygniotło go do ziemi co najmniej kilkadziesiąt kilogramów żywej masy napakowanych antyterrorystów. Zakuty w kajdany trafił do policyjnej więźniarki i na sygnałach, w eskorcie kilku radiowozów trafił do aresztu. Technicy w tym czasie zabezpieczali broń, jaką miał przy sobie. Skorpion z pełnym magazynkiem był przygotowany do strzału. Zatrzymany nosił go za pazuchą, a sposób wydobycia w ułamki sekund opanował do perfekcji. Przy pasku miał też rewolwer, a w kieszeni kurtki sportowy pistolet. Wszystko należało zabezpieczyć i oddać do analizy. Na pomyłkę nie było miejsca. Andrzej L. wychował się na wsi pod opieką babci. Starsza pani nie miała czasu się nim zajmować, bo musiała każdego dnia walczyć o środki do życia. Kobieta była bardzo biedna i żeby zjeść, musiała ciężko starać się o każdego grosza. W dodatku miała pod opieką małego chłopca. Kiedyś życie tego urwisa wyglądało inaczej. Miał mamę i tatę oraz ciepły pokój, który dzielił z młodszą siostrą. Ale mama stwierdziła, że nie kocha już taty i postanowiła odejść. Zanim podjęła tę decyzję, miała już kogoś innego. Spotykała się z mężczyzną, który postawił jasny warunek. Mogą być razem, ale tylko córkę może zabrać ze sobą. Chłopca nie chciał. I matka bez namysłu zostawiła męża i syna i wyniosła się z domu. Ojciec zaczął pić, chłopak nie miał opieki, więc trafił na wieś do babci. Tam został sam ze sobą. Opuszczał lekcje, przez co powtarzał klasy. W dodatku zaczął unikać innych. Wolał spędzać czas w samotności. Najchętniej chodził po lasach i zbierał niewybuchy. Tych w polskich lasach do dzisiaj jest od groma, więc co jakiś czas przynosił do domu kolejne znalezisko. W tym samym czasie zaczął gromadzić literaturę na temat konstruowania ładunków wybuchowych. Na strychu zaadaptował kącik do swoich eksperymentalnych konstrukcji, a za domem detonował niewielkie ładunki.
Ta profesja bardzo mu się spodobała, ale dorastający chłopak nie mógł całego życia spędzić na strychu. Skończył zawodówkę i to właśnie w tym czasie wpadł w towarzystwo lokalnych chuliganów. Zaczął kraść, napadał na sklepy i ludzi. Co jakiś czas wpadł w ręce policji, odsiadywał niewielkie wyroki, po czym wracał do dawnego życia. dwudziestego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku opuścił zakład karny w Raciborzu. Wyszedł na pięć dni. W trakcie pobytu w więzieniu zmarła jego matka. Choć ta informacja nie zrobiła na nim żadnego wrażenia, to stanowiła idealną okazję do wyjścia na wolność. Z tym, że Andrzej nie miał zamiaru już wracać. Z Raciborza pojechał do domu babci. Po drodze zaczepił bezdomnego na stacji P K P. Zaproponował mu ciepły kąt do spania, a ten się zgodził. Był mniej więcej w tym samym wieku, podobnej postury. Idealny do planu, jaki opracował Andrzej. Gdy dotarli na miejsce, Andrzej kazał schować się bezdomnemu w szopie. Po chwili dołączył do niego i bez ostrzeżenia strzelił mu w twarz sportowym pistoletem. Bezdomny padł na ziemię, ale wciąż żył. Wtedy ten pierwszy podniósł siekierę i roztrzaskał mu nią czaszkę. Ciało przebrał w swoje ubrania, a następnie podpalił szopę. W ten sposób upozorował własną śmierć. Myślał, że dla świata będzie trupem. Służba więzienna nie będzie go ścigać, a on zacznie żyć od nowa. Brutalność, jaką przejawiał, sprawiała, że rozmawiano o nim w coraz większych grupach przestępczych. Mieć takiego zabijakę w swoich szeregach dawało wiele plusów, więc kuszono go co chwilę ofertami pracy na czarno. Andrzej wolał jednak pracować sam. Pewnej listopadowej nocy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku poszedł do domu starszego małżeństwa. Była to przypadkowo wybrana rodzina. Nawet nie wiedział, kto mieszkał w środku. Drzwi otworzył schorowany emeryt. Mężczyzna sterroryzował go i ukradł sześćdziesiąt pięć złotych. Ale to było za mało. Kolejnego dnia wrócił dokładnie w to samo miejsce. Tym razem uzbrojony w sznur rzucił się na gospodarza i zaczął go dusić. Ale żona dogorywającego wszczęła alarm. Andrzej spłoszony uciekł, a mężczyznę udało się odratować. Jednak przez kolejne lata sprawca tego napadu był niezidentyfikowany, a sprawę umorzono.
Żeby nie wpaść w niepożądane kłopoty, Andrzej postanowił zatrzymać się u niejakiej Celiny. Kobieta wynajmowała pokój przestępcom poszukiwanym przez policję. Oczekiwała za to ochrony, gdy przyjmowała kolejnych klientów i łatwiejszego dostępu do środków odurzających. Pobierała również niewielkie opłaty za czynsz. Pewnego dnia Celina pożaliła się, że jej koleżanka cierpi, bo jej partner ją zdradził. Ponoć jest w stanie zapłacić pięć tysięcy złotych, aby tylko nie musiała przeżywać rozwodu. Dla Andrzeja była to oferta nie do odrzucenia. Skontaktował się z przyszłą wdową i ustalił szczegóły. ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku zamaskowany sprawca zapukał do drzwi tej kobiety. Otworzył je mężczyzna, jej mąż. Nie zdążył nawet zapytać o powód odwiedzin. Sprawca oddał w jego stronę sześć strzałów, trafiając w głowę. Ciało zostawił przed domem, a sam spokojnym krokiem odszedł. Innym razem zapragnął zemsty na obcokrajowcu. Chodziło o jakiegoś Azjatę, który prowadził swój biznes, niewielki bar szybkiej obsługi. Któregoś dnia Andrzej jadł tam posiłek i usłyszał, jak szef knajpy źle odnosi się do pracownicy. Wtedy wrócił i podłożył bombę. Wietnamczyk przeżył zamach, ale do końca życia będzie już kaleką. Kolejne zlecenie przyjął od szefa jednej z lokalnych grup przestępczych. Ponoć przyjaciel tego gangstera podejrzewał, że jego niewierna żona ma romans z tancerzem z nocnego klubu. Nie miał na to dowodów, ale podejrzewał, że żona go zdradza i należy zareagować. Dlatego wynajął Andrzeja. Ten skonstruował bombę, którą umieścił na balkonie mieszkania tego tancerza. Rzucił kamieniem w okno, aby go wybawić, ale coś, na szczęście, poszło nie tak. Konstrukcja wybuchowa zawiodła i do eksplozji nie doszło. Późniejsza ekspertyza wykazała, że wybuch zawaliłby całą kamienicę i poza tancerzem zginęłoby wielu niewinnych ludzi, w tym dzieci. Policja zorientowała się, że zwęglone zwłoki w szopie nie należą do Andrzeja L. On był poszukiwany listem gończym co najmniej za jedno morderstwo. Chodziło o zabójstwo mężczyzny, który zwrócił uwagę kilku gangusom, że myją auto na jego trawniku. Doszło do awantury, podczas której przyjechał Andrzej. Wezwany przez lokalnego szefa bandy postanowił wymierzyć sprawiedliwość. Wyciągnął pistolet i strzelił właścicielowi trawnika w głowę. Ten padł martwy na ziemię, a Andrzej uciekł.
Poszukiwany przestępca zaszył się pod ziemią, ale śledczy nie zamierzali czekać, aż znów ktoś zginie. Zatrzymano do przesłuchania siostrę ściganego mordercy. Wtedy do dyżurnego komendy policji zadzwonił ten, którego szukała policja w całym kraju. Powiedział spokojnym głosem, że albo jego siostra wyjdzie natychmiast na wolność, albo zacznie zabijać dwie osoby dziennie. Po tych słowach się rozłączył. Idąc ulicą, zauważył, że z naprzeciwka idzie jakiś chłopak. To górnik, który właśnie skończył swoją zmianę. Bez ostrzeżenia strzelił mu w głowę, zabijając na miejscu. Potem wyjął telefon z kieszeni ofiary i zadzwonił na numer alarmowy. Wypowiedział tylko kilka zdań, puentując adresem, gdzie leży pierwsza ofiara. Trzy dni później siedem busów z funkcjonariuszami grupy realizacyjnej rozpoczęło polowanie. Wsparci przez śledczych z Wydziału Operacyjno-Rozpoznawczego szybko wpadli na trop. Przy ulicy Skargi dopadł go oddział antyterrorystyczny. Andrzej L. przyznał się do wszystkiego. Wyjawił śledczym, że jego wzorem jest Leon Zawodowiec i chciałby być takim bohaterem jak ten z filmu. Mężczyzna prowadził swoją grę. Czuł się jak gwiazda i dawkował informacje śledczym oraz prokuratorom. Gdy już sprawa miała trafić na wokandę, on wyskakiwał z kolejną rewelacją i tak przez osiemnaście miesięcy. W tym czasie poprosił o jednoosobową celę i uznanie go za szczególnie niebezpiecznego. Zagroził, że jeżeli tak się nie stanie, zamorduje współwięźnia. Prokurator postawił mu trzydzieści siedem zarzutów, w tym zabójstwa, usiłowania zabójstwa, posiadania nielegalnie broni, no i rozbój. jedenaście z tych zarzutów zagrożonych było karą dożywotniego pozbawienia wolności. Wyrok w tej sprawie mógł być tylko jeden – kara dożywotniego pozbawienia wolności. Jednak w wyroku zapisana jest też notka, że oskarżony może starać się o przedterminowe zwolnienie po trzydziestu pięciu latach odsiadki. I tak kończy się historia, która nie odstaje od tych niewiarygodnych, jakie znamy zza oceanu. A to wszystko działo się w Polsce. Zapraszam Was na kolejne podcasty w każdy wtorek, czwartek oraz niedzielę o godzinie dwudziestej, oczywiście na kanale Kryminalnym. Dziś już się z Wami żegnam i życzę spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.